Ryszala. Granata poszła?
Byli dalej, dalej, dalej. Zdejmij oko i przełącz się na latarkę lepiej.
Wchodzę na górę.
Nie ma ich. Tutaj nie wejdziesz.
O kurwa, zapomniałem, faktycznie, racja.
Jestem w komputerkowym po lewej. Tfu, po prawej twojej.
Dobra, panią.
А ты петух!
O! Na pewno? To zwykły skaw.
Na pewno? Po prostu mi zaświecił oczy, więc się striggerowałem.
Zdjęty.
Dobra, przechodzę przed ciebie.
Dobra. Zamykam za nami wejście i będę szedł dalej.
Dobra, patrzę tu kibel.
Oni mogli się gdzieś schować, ostrożnie.
Nie jestem pewien, nie widziałem nic więcej, po prostu mi jebnął latarką w oczy.
A dużo krzyków strasznie było. Poczekaj, utrzymaj pozycję, bo żeby tu się... Ogólnie w chuj krzyków było. Kilka skawów naraz zaczęło gadać. To mnie ciekawi. Ile to amunicji? Less than half, kurwa mać. No czekaj, muszę załadować coś. Dobra.
Вон он
Czekaj.
Dobra, dobra. Ja uciekłem na dół.
Poleci granat, tutaj jest ich trzech w korytarzu, będę spierdalać, pobiegną za mną.
Dobra.
Валим в стороны!
O jak. Jeden zdech przynajmniej.
Резче давай, пошел!
Jeszcze, jeszcze.
Вон он, блядь, ебашь его!
Uważaj.
Są tam. Będzie granat. Czekaj, nie ruszę się, żebym słyszał, czy nie idzie.
Ja na zewnętrznym pójdę do nich.
Dobra.
Пиздюк! Быстро!
Mój granat jeszcze. Więc się nie wychylaj teraz.
Ох, расхуярят нас! В стороны!
Trzy trupy tu są.
O!
Cztery. Wchodzę, to ja.
Dobra. To ja, to ja.
Mój, mój, mój. To Prefire był.
Dobra. Idę dalej korytarzem w stronę Markruma. Tak, wszyscy.
Ty wszystkich zapierdoliłeś.
Holy moly.
Dziękuję za tą wypowiedź. Dobra.
Co tu się stało?
Cały świat. O Jezus. Panie Bożu.
Ten ma forta. Chodź se forta weź całego.
Ja sobie forta biorę całego.
Ale broń ja zabieram.
Oh my.
Właśnie. Poczułem się właśnie ciężki. Wezmę jeszcze tę giwerę.
Róbmy to jak najszybciej, jak się da.
No, wiem.